Siemaneczko, z tej strony peqe. Jeszcze przed obejrzeniem tego odcinka chcę wam powiedzieć kilka ogłoszeń parafialnych. Pod tym filmem, o, ktoś robi ze SS-a. Pod tym filmem zadawajcie pytania do Q&A, bo niedługo się taki pojawi. Tak więc dziękuję wam za aktywność pod ostatnim też filmikiem, gdzie wbiliście ponad 500 łapek w górę. Za to wam jestem serdecznie wdzięczny. Może rekordzik zrobimy co, 600 dzisiaj? Znaczy rekordzik to jest 3500 chyba. Ale tak wiecie, jak 600 łapek wbijemy, to będzie fajnie, nie? Jak myślicie? Tak więc dobra, to wbijmy teraz, spróbujmy wbić 600 łapek. Pod tym filmem, co ja mówię, pod tym filmem pytanie do Q&A i jeszcze na moją grupę was zapraszam, która powstaje, tak? Powstaje nowa grupa i nowy fanpage, a wszystkie linki będziecie mieli oczywiście na dole w komentarzu i w opisie, tak więc dziękuję za uwagę. Pozdrawiam też XDan3Q, bo widzę, że tu za mną biega. Miał kogoś tam jeszcze pozdrowić w odcinku. Pozdrawiam HP w takim razie, ze względu na to, że to jest mój top donator, który mnie tutaj wspiera, jest też moderatorem, tak więc dzięki HP. Jeżeli ktoś chce być pozdrowionym, to może napisać w komentarzu, tak więc ja już zapraszam was do odcinka. Halo, halo, z tej strony peqe was bardzo serdecznie, tak, w drugim odcinku z sezonu drugiego Dzień Życia Admina, tak więc już się od razu bierzemy do pracy. Mam nadzieję, że pan, już właśnie się w ogóle zaupowałem, ja mam myśl do pana Dawid Strefka, bo on tutaj wcześniej był, wydaje mi się, podejrzany jest, bo wcześniej już go tutaj obserwowałem. On jest z gildii Kici, Kici, Kici. Tak więc tutaj zaraz go zobaczymy, czekajcie. O nie, poleciał, gdzie on poleciał, okej. WZ. Dawid, no, chodź tu. Gdzie ty jesteś? Okej. Chodź tu. Nigdzie nie biegniesz. Nigdzie mi nie uciekniesz, gościu, kurde, już teraz za późno. Dobra, zobaczymy, czy się w ogóle przyzna, czy ten, za co przecież ten Huzi ma anty. Nie interesuje mnie. Wyświetlało się, jakbyś miał aimbota, więc aimbot, no to przykro mi panie bardzo. O, tak. Widzicie, za co, za co, za co? Za co, że on miał, przecież on miał antyknoka. Chyba mam kolejnego klienta, to jest ten pan Maniaczek. Czekajcie, gdzie ten pan Maniaczek jest? Dziwnie, strasznie bije. Już go tutaj, czekajcie. Chyba weźmiemy go na sprawdzanie po prostu. WZ Maniaczek, czekajcie. Okej. Zaraz zobaczymy, bo mega dziwnie bije. Chodź tu. No nie, chodź tu, już. O, jest, dobra. Tak więc zaraz zobaczymy, czy się przyznaje. Pan się przyzna, czy się pan nie przyzna, bo nie wiem. Maniaczek, no come on. Tak, o, widzicie, przyznanie, przyznanie. Maniaczek, kolejny cheater wleciał. Tak więc zaraz zobaczmy, jaki miał jeszcze tylko ten, jaki miał ranking, bo możliwe, że trzeba będzie mu zresetować właśnie ten ranking. Gracz Maniaczek, miejsce 30. Miejsce 30. Więc nie. Okej. O ten 7 Stasiu 7 Maniukera, tak?
No tak trochę bardzo powiedziałbym. Nie, o się nie przyznaje, dobra.
Halo?
Halo?
No cześć.
Ja rozumiem, że się nie przyznajesz do używania cheatów.
Nie.
Dobrze. Tu udostępnij ekran, rozumiem, że nic nie masz, kompletnie. Nic.
Nie. A nagrywasz?
No, nagrywam teraz.
Dobra.
Dobra. Dobrze, kliknij sobie Escape. Proszę pana. Kliknij sobie opcję. Wejdź sobie w nowe ustawienia snopera. Zjedź sobie troszeczkę na dół. Ok, zjedź jeszcze na dół. Troszeczkę. Ok, dobra, kliknij sobie gotowe. Kliknij teraz paczki zasobów. Otwórz folder z paczkami zasobów. Kliknij sobie tam na górze masz .minecraft. Wejdź sobie w version. Wejdź sobie w MC Hardcore. Wejdź na te drugie MC Hardcore, naciśnij lewym, raz prawym. Otwórz za pomocą WinRara, dokładnie. Wejdź to na pełen ekran. Wejdź sobie w Assets, tutaj. Minecraft. No. Okej, dobra. Zamknij to sobie. Wejdź sobie, przejdź teraz na pulpit. To sobie na razie schowaj, to sobie schowaj Minecrafta. Odpal sobie Shignimę. Poczekaj chwilkę. Kliknij tu raz play, a teraz nie klikaj play. Ok, odpal sobie tą wersję. Poczekaj, aż to ci się załączy. Ojejku. A co to za rzeczy?
No tekstur pack.
Tekstur pack? A jaki to jest tekstur pack?
No, Vesacziego.
Tak? A kliknij huzuni.
Mhm.
Ojejku, to też tekstur pack?
No nie.
No, przykro mi bardzo, niestety muszę ci dać bana.
No wiem, dobra.
No to cześć.
Cześć.
Dobra, gracz w takim razie tutaj był odpalony, to było widać. Teraz się tepamy do kolejnej osoby, czyli Kuba Czarny. Czekajcie, może troszeczkę jednak zgłośnię leciutko.
Muzykę mniej, okej, ale troszeczkę, żeby chociaż troszeczkę tego było, okej. Mamy pana Kubę Czarnego, który jest w sumie, no nie jest czarny, tak mi się wydaje. Jest taki zielony i w diamentowej zbroi. No ale tutaj widzimy, że on tutaj coś odkłada. Zobaczymy, co on tutaj odkłada. Zobaczmy, okej, tu jest bruk, a tu jest... To jest w sumie wszystko. Coś tu ulepszę sobie, jakieś zbrojki. Zobaczmy, jak on kopie, bo wyświetla mi się kilka razy za Speedmine, więc wydaje mi się, że jest tutaj pan taki troszeczkę na jakimś odpale ze Speedminem. Albo jakieś takie coś, nie wiem, co on może mieć, że skrypt na kopanie czy coś. Czy wezwiemy tego pana? Wezwiemy, mi się wydaje, że wezwiemy. Więc, kurde, myślałem, że już tego nie znajdę. Okej, dobra. Siemka PK. O, widzicie, wszyscy piszą siemka, siemka, tak. O, widzicie, przyznał się od razu, przyznanie. Kuba. Czarny, nawet się nie będziemy teraz bawić. Wiecie co, nawet nie będę teraz robił cięcia, bo się tepam do jestem cheaterem, bo on tutaj chyba też się odpalił. Zobaczymy, czy on się tutaj przyznaje. Aha, dobra. MSG jest... Dobra, tak więc mam nadzieję, że ten... O, się nie przyznał, dobrze. Podaj Skype'a. Wiele osób pyta się, dlaczego nie piszę R. Jeżeli robię na przykład jakiś odcinek, to na przykład teraz robię około 9, więc aż tak dużo osób nie ma, ale bardzo często jest tak, że po prostu wszyscy mi spamią. Spamią mi tak, ja na przykład ktoś do mnie napisze, a ja napiszę R i na przykład odpiszę w ogóle komu innemu. Halo?
No halo?
Ja rozumiem, że jesteś cheaterem.
Nie.
Ty jesteś jestem cheaterem, tak? Hiterem.
No ale nikt nic nie znaczy.
Jak nie jest to to znaczy? To czemu mnie zaakceptowałeś na Skype'ie?
No bo sprawdzasz mnie.
No sprawdzam, ale pytam się, czy to jesteś ty.
Ale co?
Dobra, udostępnij po prostu ekran. Ja rozumiem, że nie masz cheatów, nie masz, nie?
No nie mam.
Dobrze. Czy jesteś czysty, nie? Tak.
Czekaj, denerwuję się.
To się nie denerwuj, spokojnie, kliknij sobie opcję.
Serce mnie bije, bo wiem, że nagrywasz na YouTube'a.
I kliknij sobie ustawienia snopera. Zjedź sobie w dół. Zjedź. O, czekaj, co tam za huzuni jest? Launch version.
Co?
Co to za launch version huzuni?
To jest taki tekstur pack.
A, to widzę, że kolejna osoba, która mówi, że to texture pack. A dobra, to sprawdźmy to.
Ale co? Ale jak sam mówię, że to tekstur pack?
No dużo, teraz przed chwilą też sprawdzam, powiedział, że to texture pack. To jakiś... Chyba od Vesaciego ten texture pack.
Ale jakiś 7 Stasiu 7?
No.
A, bo to mój kolega.
No to ja widzę, że wy chyba Vesaciego oglądacie.
Ciebie też. Ja oglądam.
Ale dobra, to... Czekaj, kliknij ale kliknij rozłącz, no.
Ale jakby ty...
No kliknij.
O, po co?
A po co? Po co? Żeby sprawdzić, czy to na pewno nie jest złe huzuni.
To nie może być O nie!
A, to.
To jest złe huzuni. Wersja 3.2.1. A dlaczego nie powiedziałeś, że masz huzuni?
Bo chciałem, żebyś mnie sprawdził.
No to tak nie można grać. Dobra, to cześć.
Elo.
Cześć.